Jesteśmy po pierwszym treningu z bramkarzami z naszych grup CLJ. Postanowiliśmy z trenerami z MKS-u zacieśnić troszeczkę współpracę pomiędzy pierwszym i drugim zespołem a naszą Akademią Piłkarską MKS Polonia Warszawa. Chcielibyśmy wychować tutaj zawodników, którzy będą przyszłością bramki Polonii. Chcemy poprowadzić szkolenie tak, żeby chłopcy, którzy kończą wiek juniora, mieli płynne przejście do piłki seniorskiej, żeby zderzyli się już z metodami treningowymi, ze sposobem treningu, który my praktykujemy w pierwszym zespole. Jestem pozytywnie zbudowany tym, co zobaczyłem. Zarówno i młodsza, i starsza grupa chłopców, bo mieliśmy dzisiaj tutaj bramkarzy z roczników U19, U17, U15. Ma naprawdę bardzo fajną bazę pod to, żeby rozwijać umiejętności na tej pozycji. Będziemy chcieli to mocno wykorzystać i zapraszać ich na treningi pierwszego, drugiego zespołu i w drugą stronę ja oczywiście jako trener bramkarzy pierwszego zespołu będę chciał brać czynny udział w ich rozwoju w Akademii Piłkarskiej.
Dzisiejszy trening był bardzo pozytywny dla mnie i myślę, że dla chłopaków. Dużo wiedzy.
Trening z trenerem pierwszego zespołu od zawsze był marzeniem, odkąd tu przyszedłem te 11 lat temu.
Fajna dodatkowa jednostka do cyklu treningowego i no na pewno pozytywnie będę wspominał ten trening.
Moim celem Polonii jest dostanie się do pierwszej drużyny. Myślę, że jest to realne.
Moim największym marzeniem jest zagrać na Konwiktorskiej przy pełnych trybunach.
Grać jak najwyżej w piłkę, a na razie celem gra w drugoligowej Polonii. Miejmy nadzieję, że w pierwszo w przyszłym sezonie.